Cześć, siemaneczko nasi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie na kanale Izunka i J M. Ja jestem Izunka, to jest J M, a to jest y, kolejny dzień z Izunką i J M.
Siema.
E, dziś będziemy rozmawiać o tym, jaki serial oglądamy teraz i jaki serial jest nasz ulubiony i co polecamy.
Tak.
Więc zaczniemy, Marcinie, od Ciebie. Jaki oglądasz teraz serial i co byś polecił?
O kurde, bardzo ciekawe pytanie. Ja generalnie ostatnio oglądaliśmy Dextera. W sumie cały czas oglądamy Dextera. E, oglądamy najnowszy sezon y, The Boysów. No i generalnie oglądamy jeszcze Suitsów. Trochę tego nie oglądaliśmy parę tam dni, ale jest to serial, który zaczęliśmy i jesteśmy w trakcie teoretycznie. Um, a ty, no to ty oglądasz to samo co ja w sumie, tak naprawdę.
Tak, no jakbyśmy wybrać z tych, których wymieniłeś, jakiś ulubiony?
Znaczy generalnie z tych, które wymieniłem, to to najbardziej mi siadł, wiadomo, z tych trzech, które oglądamy aktualnie, to najbardziej mi siedzi Dexter albo Boysy. Ale Boysów jest mniej, a Dexter jest już aktualnie skończony i wiem, że mam więcej odcinków i trochę tak bardziej swobodnie do niego podchodzę.
No ale Boysy się cały czas rozwijają, no i też są na zmianę z tym drugim serialem.
Tak.
Yy, czekaj.
Gen V.
Yeah, Gen V.
No.
Yy, więc generalnie wydaje mi się, że to się spoko uzupełnia.
Tak.
Yy, mi się generalnie Dexter podoba, ale osobiście uważam, że pomału zaczyna robić się to nudne.
No, bo ale bo to też jest krytyka tego serialu.
Yy, I niestety to już tak trochę, już tak trochę to wszystko siadło bardzo, nie? Takie wiecie, I Q trzysta zbrodniarz i takie tam.
Znaczy może jeszcze będzie motywy.
Yy, z kolei jeśli chodzi na przykład o Suitsów, no to spoko, wszystko okej, ale to jest taka typowo wolna Amerykanka. W prawdziwym życiu by tak nie było. I, I to jest na przykład takie smutne, no bo oni mają jakieś tam problemy, coś tam, ale zawsze znajdą lukę prawną, coś im wyjdzie, nie?
Pewnie, że nie. To nawet, nawet nie szukają luk prawnych, tam chodzi bardziej, jak ja zauważyłem, to jest szantaż.
E, mi się, mi się... Manipulacja, szantaż, kłamstwo, e, dowody, informacje, tak.
<laughs> No, no. Mam coś na ciebie, mam coś na ciebie, musisz zrobić to, co jak...
I to jest w ogóle nielegalne, niezgodne z prawem, ale to działa, moi drodzy.
No.
E, więc generalnie to jest takie też trochę, no miły taki, jeśli tak, chcesz się zrelaksować i nie myśleć za dużo na, nad fabułą, to polecam Dextera i polecam y, Suitsów.
Właściwie tam się myśli dużo nad fabułą. Ja bym nie powiedział, nie po, ale nie powie, no może tak, ale z drugiej strony nie powiedziałbym, że to są łatwa fabuła serialu.
Nie, Dexter je, Dexter jest strasznie przewidywalny.
Jest to bardzo dość skomplikowane seriale.
No ale posłuchaj, y, wydaje mi się, że ten y, dzień jest i, i ten, y, to, ten temat, o którym teraz rozmawiamy, jest skierowany raczej do osób, które są bardziej wymagające, jeśli chodzi o jakieś filmy, seriale, a nie na zasadzie, że no mają może troszeczkę inne podejście.
Mhm.
Więc Dexter
To jaki według ciebie jest wymagający serial?
nie wymagający serial, wymagający widz.
No to co jest wymagający? Taki serial, który uważasz, że jest dla wymagającego widza dobry?
Boys.
Nie, bo ten sezon najnowszy jest słaby.
Jest słaby, ale te wszystkie wcześniejsze są zajebiste.
Znaczy ten, ja też może...
Jakbym miała oglądać jeszcze raz, to bym oglądała. Jest fajne.
No, w sumie nie powiedziałbym, że The Boys mają też mega słaby seri- sezon teraz, tylko jest o wiele spokojniejszy niż te wcześniejsze.
No, ale te wcześniejsze były strasznie dynamiczne, więc logiczne, że teraz. Ale już pomału się szykuje bomba, bo jesteśmy na tym odcinku, gdzie wszyscy bohaterowie pomału sobie układają swoje sprawy prywatne.
Dobra, już bez jakichkolwiek spoilerów.
Dobra, nieważne. Już muszę się opamiętać, bo będzie mi ciężko.
Dobra, jaki jest twój ulubiony serial?
Mój ulubiony serial? Ja zawsze się bardzo dobrze bawiłam przy The Walking Dead.
Nie obejrzałaś go do końca nawet.
Yy, nie obejrzałam go do końca, bo...
Czy są plany?
Yy, tak.
Powrót do The Walking Dead? Mm, na Disneyu.
Słyszałam, że Rick też tam wrócił.
No zrobili przecież.
<laughs> Pamiętasz, dlaczego przestaliśmy oglądać The Walking Dead? No bo Rick umarł.
No, bo tam już faka. Nie, nie umarł, przecież żyje.
<laughs> No tak, ale było, że umarł i od tamtej pory nie oglądaliśmy.
O, spoilery. Kolejne spoilery.
Tak, no trudno, już poleciało, już tego nie cofnę.
E, ale generalnie mi The Walking Dead... Y, ja rozumiem, że jest adaptacja. Właśnie, właśnie ja bym jakbym miał powiedzieć, że moim ulubionym serialem, jak już tak oglądamy, to chyba bym powiedział, że Jak poznałem waszą matkę jest moim ulubionym serialem.
No właśnie miałam powiedzieć, że też dobrze się bawiłam przy The Walking Dead i też przy, przy Jak poznałem wa- e, waszą matkę, bo generalnie to są seriale, które oglądaliśmy za czasów, kiedy zaczęliśmy się spotykać.
Ale ale jest jedna sprawa, którą ja zauważyłem. Nie oglądałaś Jak poznałem waszą matkę od deski do deski. Każdy odcinek po kolei.
Nie oglądałam?
Nie, bo pamiętam, że oglądaliśmy tak, jak stron kiedyś, to niektóre odcinki nie były dostępne.
Serio? Nie oglądałam od deski do deski.
No. Nie oglądałaś nigdy od deski do deski.
Jeśli nie oglądałam od deski do deski, to i takie zajebiste i polecam.
Tak, bo to jest taki, to jest łatwy, czasem serial jest fajny, jak jest prosty, yy, łatwa fabułka, nie za skomplikowany i sobie dwadzieścia minut, dwadzieścia dwa czy tam pięć. Jest fajny, są śmieszne momenty.
Taki szybki dosyć.
No ja na przykład
Nieraz tak troszeczkę przyjaci- przyjaciele, przyjaciele, ten serial ma taki vibik daje.
to jest zgapione o tym trochę. Mówią, że to są podobne do siebie strukturalnie.
No taki vibik daje trochę tego, no.
Ale czysto hipotetycznie według mnie właśnie moim ulubionym serialem jest Jak poznałem waszą matkę. Nie wiem, jakoś mój romantyk się budzi wtedy. I takie, nieraz nie zgadzam się z główną postacią, ale generalnie dużo mądrych rzeczy nauczył mnie ten serial.
Mi się też bardzo podobał na przykład pierwszy sezon Wiedźmina.
No, a w sumie pierwsze dwa chyba nawet.
Serial był fajny.
Drugi też był w miarę.
Pierwsze dwa, ale już później był taki ten trochę słabszy.
No, ale my gadamy teraz o ulubionych serialach.
Taki... No tak, ale generalnie mówimy o tym, co oglądamy, nie?
No.
Więc, albo co lubimy oglądać i co polecamy, nie? Więc ja bym poleciła...
A ty co jest twoim ulubionym serialem?
No ja już mówiłam, ja lubię The Walking Dead, tylko ja się na tym bardzo zawiodłam, no bo ja byłam tam ze względu na postacie, nie na fabułę.
No.
<laughs> to to generalnie The Boys ja lubię, ja bym mogła obejrzeć jeszcze raz, na nowo, od początku.
No.
To jest serial, którego w ogóle nie żałuję, jakbym miała oglądać drugi raz i tracić na to czas, nie?
Wiadomo, że ja teraz... No. W sumie z drugiej strony więcej wychwycisz, ale no tak nie myślałem, żeby teraz gadać na przykład o anime, bo to bez sensu.
No anime to jest raczej, to nie jest serial.
Nie, to co innego. No, no nie, no nie.
No, ale wychodzi serialowo. No nie wiem właśnie, jak to zakwalifikować.
Znaczy anime czysto hipotetycznie?
Ale anime to jest chyba osobny temat, bym powiedziała.
Tak, też tak myślę.
Z drugiej strony, yy, taki, jakie są seriale, które cię zawiodły? Że myślałeś, że będą super, jak widziałeś jakiś trailer czy coś i oglądaliśmy, okazało się gówno. Ja powiem jedno, oglądaliśmy w wakacje z twoim bratem o, o Resident Evil.
O.
To że nie było najgorsze gówno, jakie w życiu oglądałem, ale miałem lekko...
Był niedosyt. Takie było takie...
Bo, le, no, ale już teraz wiem, że nawet nie robią drugiego sezonu tego.
Nie dziwię się, bo się nie przyjęło.
No.
Takie Fear the Walking Dead, jeszcze to.
Mi się nawet Fear the Walking Dead podobało, ale to po prostu zrobili...
To... Nie, to mi się bekło trochę tym.
Nie oglądałaś więcej niż pierwsze dwa sezony.
No bo mi się bekło. Ja nie miałam takiego, że...
A mi się to podobało pod tym względem, bo oni byli ciepakami. Byli takie siumple. Ale nie umie, oni nic nie umieli i później się stało... To było tak nie tak jak z, z Rickiem i z główną ekipą z The Walking Dead, że oni byli zajebiści od razu, bo wszystko umieli. Tam byli ci zwykli nauczyciele, zwykli ludzie i jak oni sobie radzili z tą sytuacją. Mi się ten koncept podobał. Później zrobili z Fear the, Fear the Walking Dead takie po prostu, okej, ktoś, nie chcemy kogoś zabić w The Walking Dead, no to on idzie do Fear the Walking Dead. Tak zrobili, no. I tak jest wiele postaci, które nagle znikną.
No tak. Zawiodłam się też trochę na Wiedźminie.
No, ale i tak, ja jestem ciekaw, jak na nowy sezon wyjdzie, też obejrzę z chęcią.
To... Jestem ciekawa, jak będzie ten nowy sezon, ale jakoś tak ci powiem szczerze, że po ostatnim, tym ostatnim co był, tak mi jakoś trochę emocje siadły co do tego, nie?
Hype spadł całkowicie.
No, spadł hype i takie...
Wiesz, czym jest problem? Są trzy rzeczy według mnie, które są fest.
Za długo?
Nie, nie, nie. Yy, wiek postaci. Bo Ciri jest w książkach i generalnie w historii młodsza o wiele. A to jest wiadomo normalny, prawdziwy człowiek.
Mm.
I ona się starzeje, tak?
No tak?
No to dlatego ona jest za stara jak na ten moment fabularny, gdzie oni powinni być teraz.
No tak.
Eee, wydaje mi się też, że ta sama, ta cała polityczność Netflixa typu wszystko musi być, wiesz, e, L G B T plus, e, każdy, wiesz, jak to jest, każda grupa musi być reprezentowana, trochę może psuje nieraz e, fabułę w niektórych decyzjach, już bez spoilerów. E, I trzecią rzeczą to e, wydaje mi się osobiście, że za mało polskie to się wszystko wydaje. Wiesz, o co mi chodzi?
Takiej słowiańskiej nuty ci braku- brakuje słowiańskiego klimatu?
E, klimat, nie, brakuje, brakuje mi takich bardziej, no lasy, czy są jakieś pagórki, czy coś, żeby to bardziej taką Polskę przypominało. A tam idziesz, oni gdzieś tam idą i to wygląda jak taka typowa Amerykanka.
No tak. To akurat z tym się zgodzę, no.
No, czy tam Irlandię i takie tam, a spoko. Rozumiem, że to jest wszystko adaptacja, tak? Ale z drugiej strony, no nie może być tak, że biorą polskie dzieło. Czemu nie mogli niektórych w lasach, nie wiem, coś, albo w Polsce kręcić?
Jakichś polskich na przykład nagrywać. Mhm.
No, przecież mogliby to zrobić. Kurde. Nie wiem.
Można by było, to prawda.
No.
Mm.
To dla mnie trochę vibe'u i tego zabiera.
Dobra, a w sumie nic nie powiedziałeś o Rodzie Smoka i o e, Grze o Tron.
Wiesz co? Bo ja jeszcze w trakcie oglądam. A właśnie zapomniałem wspomnieć o Ro- Rodzie Smoka. Pierwszy sezon był ok. Podobał mi się. Był ciekawy. E...
Dla mnie trochę za duża przerwa między jednym a drugim. I hype spadł.
Rok to dużo?
To dużo.
To tak zawsze robią. Już teraz żaden se- serial, który ma taki budżet i y, takiej jakości efekty i wszystko, jest zawsze rok czekania. I się nie doczekasz. To nie jest długo.
No. Dobrze, że zrobili przypomnienia na początku, bo ja już zapomniałam.
No widzisz, no to jesteś takim widzem, ja tam pamiętałem, nie? Dla mnie pierwszy odcinek jeszcze nawet nie obejrzeliśmy do końca, no bo jakoś tak nie mogliśmy do tego usiąść. Nie wiem czemu ja, może to jest takie lekko osobiste moje zdanie, ale mnie trochę gniotą te seriale, które trwają czterdzieści plus.
Za długo są, no. Ja też bardzo często przy takich serialach odlatuję, bo to jest jak mały film, nie?
Ja bym... No to jest mini film taki, bo godzina albo coś to jest... Zobacz czysto hipotetycznie, jak masz serial taki powiedzmy do pół godziny. Do, nawet czterdzieści minut, już kij.
Mhm.
E, czterdzieści minut powiedzmy. To jest spoko, ale jak coś ma godzinę, albo no teraz jak na przykład widziałem takie jakby przypuszczenia, bo ci, bo nagrywają wreszcie ten ostatni se, se, sezon Stranger Things, nie?
O!
E, też co oglądaliśmy. E, to mówili, że jeden odcinek oni się czu- nagrywając czują jakby nagrywali jeden film. Jeden odcinek, jeden film, ty.
To ile będzie trwał jeden odcinek?
Nie wiem, ale jak je, jeżeli zrobią coś takiego, że odcinek będzie trwał dwie godziny,
Nie dwie godziny, ale godzina na przykład trzydzieści.
no, to to już jest tragedia. Nie, spoko. Fajnie jest usiąść i oglądać, jak coś jest ciekawe. Ja nie mówię, ale dla mnie to już jest taka rama czasowa, to serial, a film powinien być oddzielony.
Bardzo często ostatnio masz rację, że to są zaburzone te proporcje, nie? Bo pamiętam, serial, serial jest zazwyczaj taki maksymalnie do trzydziestu pięciu minut, nie?
No. No, do czterdziestu, no. No.
czterdziestu tam jeszcze, nie?
Z napisami i z intrem.
Z napisami jak tak ten.
No.
Ale jak już coś trwa dłużej niż czterdzieści minut,
To jest takie dodatkowe miejsce, często gdzie tracą na głupoty nawet.
to już jest takie...
To nie jest tak, że cały czas jest, wiesz, coś...
Dobra, wracajmy do, konsu- do, do kwintesencji całego tematu. Jakie trzy seriale byś polecił naszym widzom?
Jakie trzy? Tak nagle z, na wakacje The Walking Dead, bo jest dużo sezonów.
Na wakacje. No.
Jest dostępny, jeżeli macie Disney Plus. E, poleciłbym... E, o, zrobimy tak z każdej, ja powiem z każdej platformy, ok? Którą my mamy. E, powiem tak, no to trzy będą. Disney Plus to bym dał The Walking Dead, bo jest cały.
Mhm.
E, na Netflixie poleciłbym wam obejrzeć Suitsów. To jest fajne.
Też dużo odcinków.
I tak, e, taki, i też godzinka prawie. E, I na trzecim to powiedzmy, że no The Boysów bym wam polecił z Prime'a, nie? No chyba, że jeszcze lubicie South Park, to South Park sobie też obejrzy, obejrzyjcie, bo to jest taki po prostu tępy za, za, zapychacz.
Dobra, a ja bym wam poleciła tak. Zaczniemy od takich, co ja bym sama obejrzała jeszcze raz, czyli od The Boysów. To bym obejrzała jeszcze raz.
A możesz wymienić rzeczy, które ja, które ja nie mówiłem?
Poleciłabym wam The Walking Dead i poleciłabym wam Jak poznałem waszą matkę.
A ty poleciłeś wszystkie prawie to co ja.
Bo jest... Nie, nie poleciłeś Jak poznałem waszą matkę.
To jeden.
Polecam, bo jest miły, przyziemny, e, taki ma bardzo taką e, codzienność, często takie śmieszne sytuacje komiczne z codzienności e, i bardzo łatwo się w nim odnaleźć.
Tak jest.
I jest krótki e, odcinek, w sensie mam na myśli.
No.
Ser- sezonów jest dużo, ale, ale odcinki są krótkie i są takie, że wchłaniasz nosem.
Dziewięć. No. No dobra.
Więc to by były moje takie top trzy. Nie polecam Instytucji Dextera, bo bez sensu.
Dlaczego?
Nie.
No już, już byś chciała całkiem, całkiem moją listę zgapić. Żałuję trochę, że nie wspomnieliśmy trochę o Star Warsowych serialach, które oglądaliśmy. Ale to dość takie oczywiste. Obejrzyjcie Mandaloriana. Fajne.
Fajny. Grogu.
Dokładnie.
Piękna historia. Naprawdę. Polecam. Okej, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie za Waszą uwagę i za to, że byliście z nami. Napiszcie nam w komentarzu, jakie seriale Wy lubicie, jakie seriale byście Wy nam polecili. To będzie nasza dobra, ple... dobra li... zrobimy sobie dobrą listę na zimowe wieczory. <laughs> E, także, moi drodzy, polecam Wam zostawić łapeczkę w górę, napiszcie komentarz i oczywiście nie zapomnijcie odwiedzić nas na Instagramie Timizu numer jeden. E, wpadajcie, zostawcie followka, obczajcie storki, no i nie zapomnijcie o moich rączkach. Trzymajcie się, cześć!